Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam was w dzisiejszym materiale. No na pewno słyszeliście wieści, które dotarły wczoraj zza oceanu. Też mówiłem sporo wczoraj o tych wydarzeniach na streamie. Ogłoszenie walki Jake Paul kontra Tank Davis. Natomiast to ogłoszenie szybko zniknęło, natomiast uspokajałem was, że najprawdopodobniej być może dojdzie tylko do zmiany daty, bo jedne źródła mówiły, że to będzie piętnastego listopada, sobota, a niektóre, że to będzie czternastego listopad, piątek. Myślałem, że może ktoś pomylił grafikę, dlatego wszystko zaczęło znikać. No Netflix raczej by sobie takiej walki nie ogłosił w momencie, kiedy, kiedy nie jest wszystko podpisane. Dojdzie, dojdzie do tego. Niektórzy twierdzili, że z Usykiem w M M A się niedługo zmierzy Jake Paul. Ja raczej wkładam to między bajki. Natomiast Gervonta Davis nie był absolutnie do wykluczenia. Gervonta Davis, który w ostatniej walce zmierzył się z Lamontem Roachem, po którym generalnie miał się przejechać. Miał ten pojedynek gładko wygrać, gdzieś tam znokautować w drugiej części walki w swoim stylu. No ale tak się nie stało. Pojedynek był bardzo zacięty, zakończył się remisem. Według niektórych nawet to Lamont Roach powinien wygrać, no i kibice chcieli zobaczyć rewans. A tu dupa, zamiast rewanżu Gervonta Davis wygrał, wybrał walkę z youtuberem, z Jake'em Paulem. Oczywiście wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to, to już wiadomo o co chodzi. Netflix rozochocony transmitowaniem boksu w ostatnim czasie mm, sięgnął po kolejną gwiazdę boksu i akurat muszę powiedzieć, że od strony biznesu tu się wszystko zgadza, bo sportowo tu są tacy, którzy twierdzą, że Jake Paul albo bije emerytów, albo zawodników, którzy są pięćdziesiąt lat po swoim prime, a że teraz bierze połowę mniejszego pięściarza. No tylko, że tu jest pewna różnica, że ten pięściarz to jest naprawdę topowy pięściarz ze świetnym okiem i Jake Paul nawet ważący sto kilogramów zostanie w tej walce znokautowany. No nie mam co do tego raczej żadnych wątpliwości. Natomiast dlaczego mówię, że tutaj wszystko się powinno zgadzać? Dlatego, że nie jest trudno odpalić chłopaka z Baltimore, z ciemnych zaułków Baltimore, mowa oczywiście o Gervonta Davisie. Jeżeli Jake Paul się postara, to wcale nie będzie musiał robić sztucznych dymów, bo w zasadzie podejrzewam, że przy każdym jakimś słownym ataku tutaj awantura tak naprawdę urodzi się sama. No i będą wiwatować amerykańskie flagi, amerykańscy kibice, jaki to fantastyczny pojedynek. Kupujemy pay-per-view za dwieście, a nie, przepraszam, to będzie Netflix, no to już no to wykupujemy abonament i kupujemy. Myślę, że ta walka również będzie się to, będzie, będzie budzić ogromne zainteresowanie. Nie takie może jak występ Mike'a Tysona, ale myślę, że tutaj jednak im bliżej będzie walki, to faktycznie zainteresowanie tym pojedynkiem będzie rosło. Przyznam, ja też to obejrzę. Akurat nie jestem fanem tego typu zestawień, ale akurat to starcie sobie obejrzę, bo myślę, że może być całkiem ciekawie i na ringu, i poza nim. Ja już dawno wyraziłem swoje zdanie na temat Jake'a Paula. Jak na youtubera boksuje bardzo dobrze, natomiast jeżeli zmierzy się z kimś, kto naprawdę potrafi boksować, a tu mamy absolutnie topowego zawodnika, no to nie będzie miał szans, niezależnie Odwagi, bo przypominam, że Jake Paul musi zbijać do kategorii cruiser. No i faktycznie te kilogramy będą jego oczywiście przewagą, natomiast mówię, no nie sądzę, aby był w stanie z nich skorzystać. skorzystać. Coś tam już potrafi. Nie twierdzę oczywiście, że Jake Paul będzie w tej walce chłopcem do bicia, natomiast mimo wszystko uważam, że ta przepaść umiejętności będzie tak duża, że tutaj Gervonta Davis tą walkę bez problemu wygra. piętnastego listopad ten pojedynek Netflix. Na pewno można mieć duży niesmak od tej strony sportowej, że Gervonta Davisa nie zobaczymy w jakimś świetnym pojedynku, tylko zobaczymy go z Jake'em Paulem. No ale niestety tak to wygląda. Całkiem niedawno też Gervonta Davis, on zresztą ma sporo problemów prawnych w zasadzie co chwila, natomiast on też przybąkiwał bardzo często, że on tą karierę niedługo zakończy. Ma dopiero trzydzieści lat, przypominam. Ale, ale być może jest to jakiś jego, być może już nie czuje głodu do boksu i po prostu chce zrobić ostatni taki skok na kasę, tym bardziej po, po tym ostatnim pojedynku, gdzie pewnie poczuł, że być może e, to nie jest to, być może taka jest droga Gervonty Davisa. W każdym bądź razie nie jestem fanem takich pojedynków, ale mimo wszystko tu zrobię e, wyjątek i sobie obejrzę. No w sumie nie taki wyjątek, no walkę Mike'a Tysona z też, też Jake'em Paulem oglądałem. No i drugi temat dzisiejszego odcinka. Prime M M A zapowiada, że nowe rozdanie w ogóle teraz to zwrot w świecie freak fightów, prawdziwe petardy tutaj będą, coś niesamowitego się wydarzy. No i w zasadzie oczekiwania pewnie będą bardzo duże. Lepiej chyba z bomby dać jakieś niespodzianki niż zapowiadać, co to się nie wydarzy. Wczoraj mówiłem troszeczkę przecieków na streamie, mówiłem o tym, że na pewno Muran zmierzy się z Rytą, natomiast będą specjalne zasady. Nie wiem jakie zasady, ale, ale że one na pewno będą specjalne. Zresztą no to jest chyba logiczne, że na normalnych zasadach tutaj Jacek nie miałby z Rytą żadnych szans. Natomiast dzisiaj nastąpiło, o godzinę temu dokładnie już nastąpiło oficjalne ogłoszenie Prime czternaście Muran kontra Ryta i uwaga, już mamy te specjalne zasady i one mogą przebić to, oni, one mogą przebić bieżnie. Jacek Murański będzie walczył w rękawicach D M M A. Aha, pięć rund po dwie minuty, to też jest ciekawe. Nie wiem z kogo inicjatywy, bo tutaj w zasadzie dla ani jednego, ani drugiego to nie będzie przewaga, bo i jeden, i drugi wydaje się niezniszczalny momentami. Rękawice od M M A dla Murana, natomiast dla Ryty, dla pana, dla pana Ryty mamy rękawice osiemnastki, czyli prawdziwe, prawdziwe balony. No teraz chcieliście balonów, czasem we frikach mówicie, że dziesiątki to balony, mówią kibice. Natomiast teraz macie osiemnastki, także macie prawdziwe, z prawdziwego zdarzenia balony. Ryta w osiemnastkach, Muran w rękawicach od M M A. No cóż, fajne na pewno zbliżenie trochę szans w tym pojedynku. Co jeszcze ma Muran w zanadrzu? Dirty String Boxing, baby, oczywiście.
To tak jest wpisane w zasadach walki. Natomiast co ma Ryta? Brak możliwości uderzeń na początku przeczytałem, no to sobie myślę, no to cóż, może w ogóle nie będzie mógł uderzać w tych osiemnastkach, może będzie mógł się tylko bronić i liczyć na to, że jakiś cios Jacka odbije się od rękawicy i może sam się znokautuje, no ale doczytałem później niżej, brak możliwości uderzenia na dolne partie ciała, czyli Ryta będzie walczył w osiemnastkach i będzie mógł uderzać tylko na twardy łeb Murana. No przyznam, wymyślili to całkiem ok. Jak się bawić w cyrk, to na całego. Aha, jeszcze Muran ma łokcie, głowę i backfist. <laughs> Także to jest pakiet, który w tej walce może zastosować Muran. Szukali okazji do tego, jak zrównać tutaj szanse. No i w sumie dobrze to całkiem wymyślili, bo generalnie i tak w takiej formule faworytem będzie Ryta, ale wymyślone to zostało całkiem fajnie. I teraz pytanie, kto jeszcze wystąpi. Ja słyszałem, że ma być Żurą, to jakieś przecieki w ogóle się pojawiają, że tam Denis ma być w jakiejś roli. Kasjo najprawdopodobniej już nie jest włodarzem i nie będzie tam walczył. Natomiast nie wiem dokładnie, o jakie zmiany chodzi. Ja przyznam, myślę, że Prime powinien postawić wszystko na jedną kartę, jak już się bawić w cyrk, no na całego, żadnych konsekwencji, jak widać, freak fighty nie mają, więc myślę, że powinni wszystkie te najbardziej kontrowersyjne postacie, które, no wszystkie po prostu kontrowersyjne postacie, jakie można ściągnąć, które są zbanowane wszędzie, których kibice nigdzie nie chcą oglądać i zrobić z tego taką wybuchową mieszankę, jak swojego czasu M M A V I P robiło, zatrudnić oczywiście cały wagon ochrony, bo nie wiem, jak zatrudnią Masę, Denisa, no to może się różnie tutaj wydarzyć, ale moim zdaniem powinni w to pójść. No trzeba już postawić wszystko na jedną kartę, mają coraz więcej problemów, teraz mają ten dym z Kasjuszem, ostatnio mieli jakiś problem z płatnościami, nie było dobrego wyniku z pay-per-view, no to może przyszedł czas na to, żeby pójść już w taką totalną konferencję, a my to wszyscy sobie po prostu obejrzymy i będziemy ten albo upadek, albo wzlot zobaczyć. Także czekamy na kolejne ogłoszenia. To jest całkiem niezłe. Wiadomo było, że to się musi skończyć w oktagonie, a ponieważ, a ponieważ Muran raczej już nie ma szans na występy w Fejmie, no to też chyba podpisał więcej niż jedną walkę w Prime, więc taka formuła jest całkiem spoko. No ciekaw jestem tych kolejnych niespodzianek Prime'u. Być może to będzie taki freak fight w starym stylu, no bo teraz mamy Fame, który już wyraźnie jest bardziej sportowy i troszkę poważniej go oglądamy. Natomiast być może Prime już będzie właśnie czymś, na co sobie po ciężkim tygodniu pracy przy piwku można się zregenerować. Czekamy na kolejne ogłoszenia jedenastego października ta gala. To tyle ode mnie, byczki, na dzisiaj. Trzymajcie się. Heja.